Siema, tutaj Kuba, jestem na IF-ie od 3 tygodni, efekty są już widoczne, ale mam pytanie co do posiłków. Owca, powiedziałeś, że na kilogram masy ciała potrzeba minimum 1,5 grama białka, jeszcze w innym odcinku powiedziałeś, że musisz dziennie spożyć chyba 200 czy 250 gramów białka. I tutaj pytanie, jak dostarczacie takiej ilości do organizmu, bo mi powoli się już przejada na przykład pierś z kurczaka, twaróg chudy, dodatkowo wspomagam się też odżywką białkową. I jeszcze pytanie do Sakera. Z tego co widzę, jesteś wysoki, ja mam blisko 2 metry i pytanie, czy masz problemy ze stawami przy większych obciążeniach? Jeśli tak, to jak sobie z nimi radzisz? Z góry dzięki za odpowiedź, no i pozdro.
Kuba.
Kuba. Dobra, więc pierwsze pytanie było do mnie i to było ilość białka. Tam w jednym odcinku było 1,5, tam jak mówiłeś, w drugim było 2,5, że jadłem 250. Różnica jest taka, że masa redukcja, czyli po prostu na redukcji jem więcej tego białka, no bo ciało męczy się z tym białkiem, żeby je po prostu tak jakby przyswoić, no i przez to spalamy tak jakby więcej kalorii, prawda? I tutaj na redukcji biorę dlatego więcej tego białka, a na masie tak naprawdę to <clears throat> no, nie pilnuję na tej masie przynajmniej ilości tego białka tak do końca.
Znowu jak dziecko.
Ale no powiedziałbym, że 1,5 gram na kilogram masy ciała, żeby tak pilnować, żeby to było minimum zawsze, jeżeli chodzi o trening siłowy. Żeby się tam jakoś, żeby mieć taki komfort psychiczny, żeby się rozwijać.
Owca, jesteś zajebisty.
Półtora.
No tak z półtora, mówię, ja teraz nie mam więcej.
No.
Ważniejsze jest oczywiście to zapotrzebowanie, żeby jak robimy tą masę, to żeby przekroczyć to zapotrzebowanie. Czy przekroczysz Snickersem, czy ryżem, to tam nieważne.
Ja jeszcze bym chciał dodać, im dłuższy staż treningowy u naturali, tym to zapotrzebowanie na białko jest tak naprawdę mniejsze, bo mniejsze przyrosty mięśni są możliwe z roku na rok. Tak jak owca w 2 lata zrobił mega progres, mam nadzieję, że w tym roku już nie zrobi, nie?
<laughs> Chuj jebany.
I po prostu z roku na rok jest to zapotrzebowanie coraz mniejsze, także pierwsze lata na pewno bym się trzymał ponad 2 gramy nawet.
Ponad dwa, nawet na masie?
Nie, jak ja bym zaczynał, to bym tak zrobił.
Myślę, że nie.
Żeby mieć pewność, bo nic się nie stanie, nie?
No, żeby mieć pewność, ale...
To nie jest 3 gramy, żeby coś tam. No, ale powiedzmy teraz 6 lat trenuję, no to już tam poniżej 2 sobie schodzę.
To znaczy, co ja jeszcze zauważyłem, że jak jadłem, tam miałem, załóżmy takie dni, co jadłem ewidentnie poniżej 100 gramów białka i byłem po treningu siłowym, dzień po treningu siłowym, to typowo byłem cały obolały.
Obolały byłeś.
No i tutaj właśnie wskazówka, że po prostu nie było wystarczająco tych surowców, żeby te mięśnie się zregenerowały.
Dlatego, no mówię, też możecie to sami poczuć i to tak jakby sobie dostosować, prawda?
Coś śmieszne to?
Daliśmy porady, w jaki sposób łatwo ma nabić białko?
Jak masz problem z nabiciem kalorii, zajrzyj na nasz kanał do serii filmików na ratunek Ekto.
O.
Tam zamieszam z pączkiem odcinki z posiłkami, jak najłatwiej nabić kalorie.
Ale białka to tam <laughs> kurwa nie ma za dużo.
Tak. I musimy zrobić następny. Tak, chodziło o białko zresztą.
No tak jakby
Ale
Może niektóre posiłki nie są super, ale
dla ekto najważniejsze to tam kaloria, a białko to już wejdzie
skutecznie.
no.
przy
No.
Ale białko to na pewno nie musisz mieć wyrzutów sumienia, jeżeli dużo będzie pochodziło z odżywki.
okazji, przy takiej ilości jedzenia.
Ja teraz na masie bardzo dużo, no właściwie połowa mojego białka to jest z WPC i no po prostu to jest najłatwiejszy sposób, nie obciążasz żołądka, możesz wypić kiedy chcesz praktycznie.
Tak.
Dobra, także polecam odżywkę białkową.
Wiadomo, o co chodzi.
I jeszcze tutaj
No.
Co tam jeszcze było?
było pytanie, że nudzi mu się twaróg i tak dalej. No, że nudzą mu się źródła białka.
Jak ci się nudzi... A, w ogóle źródła. Bo jeśli chodzi o sam twaróg, to Pączek miał fajny przepis na coś tam robiłeś z twarogu.
No.
No ale jeżeli...
Taki.
Tak, ale jeżeli chodzi właśnie o twaróg, bardzo, bardzo łatwo wchodzi mi twaróg, jeżeli sobie włożę go do blendera, zmielę razem z odrobiną wody czy mleka i dodajesz na przykład na pół kilo twarogu 20 słodzików, dla normalnego człowieka 10 słodzików i po prostu robi się z tego taka masa, możesz od razu to wypić i ten twaróg wchodzi no praktycznie też jak shake proteinowy.
Odnośnik też.
No.
Także coś.
Czyli po prostu urozmaicać sobie, nie wiem, do serka wiejskiego załóżmy dodać jakieś powidła czy dżem, właśnie słodziki tutaj, jak Pączek mówi, no cokolwiek, jakieś, nie wiem.
No.
Jogurt 0% smakowy.
O, także
Bez tłuszczu.
A jeżeli jeszcze mięso, bo mówi, że kurczak mu się tak nudzi, to przecież są różne mięsa, które no, mogą lepiej smakować od kurczaka, bardziej tłuste, na przykład wieprzowina.
nie mów.
No, ten kurczak naprawdę może być suchy
Jeśli się
I to
czasem.
zmieści w makrosach, no to można i wieprza i cokolwiek, nie?
Tak, więc ja też polecam wieprzowinę, bo no, przez pewien okres nawet częściej jadłem niż kurczaka i
i szczególnie właśnie na masie, nie pozwolić
fajnie się je, fajna odmiana.
sobie, wiesz, bardziej tą dietę mieć urozmaiconą, no bo jak przyjdzie już redukcja, to nie chcemy kombinować, chcemy dostarczyć, prawda, no białko bez kosztu, no nie kosztem tłuszczy, prawda, czy tam węglowodanów, no to wtedy decydujemy się na kurczaka, bo jest najtańszy i się nam zdąży znudzić ten kurczak na redukcji, tak jakby, to znaczy będzie go zdecydowanie więcej moim zdaniem niż jakichś innych mięs, ze względu na to, że po prostu no, nie ma tłuszczu, prawda, i węglowodanów, dlatego starać się na masie właśnie, nie wiem, obiadki mamusi.
Tak. Mhm. Tak, tylko że no na przykład polędwiczka wieprzowa ma 2 gramy tłuszczu. No tak. Wiadomo.
Jak macie możliwość, to napierdalajcie.
No.
Mielone i tak dalej, schabowe.
Dobra.
Owce ostatnie 3 miesiące życia.
Drugie pytanie. Drugie pytanie, bo nam wyjdzie 7 części tego, jako że jesteśmy ograniczeni do 15 minut.
O kurde, zapomniałem.
A już pewnie ze 20.
Wytnę to demo.
Drugie pytanie było o stawy przy wysokim wzroście. No, jeśli chodzi o sam trening siłowy, to raczej nie mam tych problemów, mimo że ostatnio rozwaliłem sobie bark, no ale przez 6 lat jakby nie było problemów. Za to mam problemy, jeśli chodzi o jakieś inne aktywności fizyczne, to od razu mi siadają wszystkie dosłownie. Ostatnio miałem kosza, kolana i biodro, kostki, no wszystko, nie? Jak jesteś ciężki i wysoki, no to wiadomo, że będzie z tym problem. Ale jeśli chodzi o sam trening siłowy, no to polecam Ci się skupić na mega poprawnej technice, zwłaszcza przy Świętej Trójcy, czyli wyciskaniu leżąc, martwym i przysiadzie, a nawet czwórcy, bo jeszcze tak jest, żołnierskie wyciskanie.
Barki.
Także opanować technikę jak najbardziej, nie? Dostosować ją potem oczywiście też pod siebie, bo nie ma jednej techniki i będzie dobrze z tymi stawami. No, powodzenia. Next.
Także pozdro, Kuba.
Pozdro Kuba.
Pozdro.
On to the next one.
Cześć, witam. Może najpierw wyjaśnię swój wygląd, ponieważ może to śmiesznie wyglądać, ale nie chcę ujawniać swojej facjaty. To może zacznę od pytania. W mojej miejscowości nie ma siłowni i dlatego miałem problem, jeżeli chodzi, bo chciałem się właśnie gdzieś zapisać, zacząć ćwiczyć. No i przypadkiem w moje ręce wpadła książka, która o dziwo była w moim domu i to jest ta książka. To jest trening siłowy bez sprzętu, wydawnictwo AHA. Olivier Lafay napisał tą książkę i zacząłem ćwiczyć według tej książki. I moje pytanie brzmi, co myślicie o tego typu treningach? Czy warto sugerować się tymi radami? Czy może mieliście styczność z takim typem książek? No i co? No i ćwiczę według tego już 2 miesiące. Moim zdaniem daje to efekty. No i w sumie tyle. No i wyślę Wam zdjęcia ćwiczeń, które aktualnie robię, ponieważ tutaj jest bardzo duży program treningowy. Powiedzmy, że po 2 miesiącach dopiero jeden poziom przeszedłem, a tych poziomów jest 14. No i dzięki. No i dzięki za odpowiedź i pozdrawiam.
Jak imię?
Skurwysyn.
No kontakt z widzami, Robert.
Witam, Osama Bin Laden.
Na pewno to wytnę.
Dobre, no.
Nie mów Bin Laden, powiedz, nie wiem, jak masz na imię,
Osama.
O!
więc będziesz Osama.
No.
Siema, nie wiemy jak masz na imię, więc będziesz Saddamem. Nie znamy tej książki.
No nie znamy.
Pozdro!
Nie mogę z Robura, kurwa.
Ja nie mogę tak, kurwa.
Dobra, dzięki za pytanie.
Trzymaj się, Osama, kurwa.
Nie znamy tej książki, nie wiemy co tam dokładnie w niej jest. Ale uważam, że takie ćwiczenia są bardzo dobre. 1000 organizmów, 1000 zapotrzebowań.
Nie wiem, kurwa, co jest w książce.
Skurwys!
Nie wiem, co jest w książce, ale to jest zajebiste.
No to po chuj odpowiadamy.
O kurwa!
Słuchaj, nie wiem, co tam jest, ale kurwa jest
Ale by zhejtowali, kurwa.
1000 organizmów,
zajebiste w chuj.
Ej.
1000 organizmów, <laughs> odpowiedź na każde pytanie.
Ja mam tylko...
Nie, wiem.
1000 organizmów, 1000 zapotrzebowań, jebać schematy. Pozdro!
Aż ty tak Robura wkleić.
Nie, dobra, to wytniesz.
A tak serio?
No powiedz, że ma 14 poziomów, no to...
Co? Może każdy, co sądzisz o treningu domatora? Co sądzimy o treningu domatora?
O, no.
To mów, co sądzisz ty, Robur, o treningu domatora?
No dawaj. Od prawej.
Czyli trening bez...
Myślę, że do kilku miesięcy taki trening jest bardzo dobry, ale niestety mięsień potrzebuje tego bodźca.
Też tak uważam.
Proste.
Ciężaru, oczywiście.
Ciężaru, tak, i niestety na dłuższą metę to się chyba raczej nie sprawdzi.
W końcu będzie trzeba... W końcu trzeba będzie dojebać żelastwo, nie?
Jeżeli chcesz swoją sylwetkę rozbudować.
Poza tym też jest ważne, zależy jaką kto ma, nie wiem, mobilizację, bo mnie by na przykład za dużo jest dystrakcji w domu. Komputer, telewizja, mama ci przechodzi, nie wiem, no różne są dystrakcje i po prostu jak idziesz na siłownię, to wiesz, że idziesz w konkretnym celu i tam nic innego nie zrobisz, tylko możesz poćwiczyć w sumie. No chyba, że się opierdalasz, to wiadomo. Możesz się opierdalać, ale po prostu nie wiem, jakoś próbowałem kiedyś taki trening robić i no jednak siłownię bym bardziej polecał, jeżeli jest taka możliwość,
No.
Nie zaangażuje wszystkich mięśni niestety.
bo przyspieszymy postęp w ogóle dramatycznie na siłowni.
Na siłowni to wiesz, każda maszyna.
Więc ja bym mimo wszystko starał się o siłownię.
Te maszyny są dla picu.
No to...
Przecież a skąd wiesz, co tam w tej książce jest? Może są ćwiczenia na wszystkie partie i na wszystkie sposoby.
No ale już klatki nie obciąży tak jak...
No ja... Dobra, ale ja tylko chciałem powiedzieć, że myślę odwrotnie niż owca, że można dobrą sylwetkę uzyskać
Mhm.
A ja nie mówię, że nie można uzyskać dobrej sylwetki.
No. No.
Ja mówię, że diametralnie szybciej byśmy się rozwinęli na siłowni i dochodzi tutaj ten faktor, że po prostu w domu no nie ma tego skupienia.
No tak, ale to jest trening bez obciążenia.
Może, nie wiem, różne są domy, tak?
Osoby ćwiczące street workout też ćwiczą bez obciążenia i mają zajebiste sylwetki fitnessowe, także...
Fitness, i to też teraz pytanie, jaką chcę mieć sylwetkę, jeżeli...
Tak, także na pewno można bardzo dobrze wyglądać ćwicząc bez obciążenia, ale jeżeli chce się być skurwysynem, chamem
Skurwysynem.
O!
wielkim, z górą mięśni i bez szyi, to niestety trzeba iść na siłownię.
No.
A chyba taki mamy cel, chłopaki, nie? Więc...
No. No ja jeszcze dodam, że jeśli ci ten trening dobrze idzie, tak, dobra dieta jest do tego, to jak najbardziej kontynuuj. Jeszcze z takich, co ja znam, no to polecam po raz kolejny, już nie wiem który, P90X, dostępny w internecie dla wszystkich. Ale ciśnij dalej, ten ma 14 poziomów, także będziesz miał co robić. Tyle.
No. Dzięki, Osama.
Także na razie Osama.
Trzymaj.
<laughs> Robert chyba Saddam powiedział, ale chuj.
<laughs> Dobra, to będzie Saddam.
A, jeszcze trzeba się pożegnać.
Ten.
Dziękujemy wszystkim za pytania. Wielki szacunek, że odważyliście się pokazać swoją twarz, bo nie każdy ma odwagę. Także apelujemy o więcej pytań. Postaramy się szybciej wypuścić następny odcinek. To na pewno.
Nie zdążyliśmy odpowiedzieć na wszystkie przysłane do nas pytania, więc albo odpowiemy na nie osobno, albo po prostu już w następnej edycji Zapytaj Koksa.
Także co?
No, do zobaczenia w następnym ZK i trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Zamulony koniec.
Dobra. Jest okej.
Ale śmiesznie było podczas, więc może być zamulony.
No, <laughs> dobrze było, kurwa.
Owca, jesteś zajebisty, jesteś moim idolem i wzorem do naśladowania.